Cześć, ja jestem Max, to jest kolejny odcinek z gry Dream League Soccer i dzisiaj będziemy grać mecz z nawet średnim czy średnio zaawansowanym zespołem. W poprzednim odcinku też udało nam się przywrócić piłkarza na miejsce i przez to jest skład tak jak był wcześniej, więc jest dobrze. Mamy tutaj dziwnego piłkarza, czyli ten Givi, Giowie, czy tam Givinho. Jakiś, nie wiem, taki dziwnie trochę wygląda. No, nawet super, nawet nas nie stać na najsłabszego napastnika. A może ktoś jest lepszy? Nie wiem, obrońca może? Ale nie, nie ma co. Po co kupować słabych zawodników? Już lepiej kupić jakiegoś dobrego i tyle. Grają e, w czerwonych. Grajcie w czerwonych i tyle. Loading. Coś nam się... Nie wiem dlaczego, ale coś nam się długo wczytywał.
And this is the eleven unveiled by the home team.
Zaczynamy.
So, the referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it, but which way is it going to go?
Mm.
Oh, a chance now to turn defence into attack. What a well-timed tackle. It's with the shoots. Good effort there. It's crossed the line, it's out of play.
Ojej.
Let's take another look at that. And their first shot of the day is off target. Played short by the keeper. The defenders back on the ball. Oh, that could be painful.
No to było złe.
Looks like the referee's gonna have words here, but he's gonna keep his cards in his pocket. Rooney. Oh, he did really well there. This is Ganso. He loves to run with the ball. Great skill from this player. This player is taking on the opposition.
O, faul.
He loves to run with the ball. Oh, well timed. Headed goalwards. That chance has gone. He should be hitting the target.
No to było kiepskie.
Let's see how close that one was to going in. Forward from the keeper. And he stayed onside. He has a go. Oh, good catch by the keeper.
Hm. Prosto, po, prosto podanie do bramkarza i nie ma żadnego spalonego.
Launched upfield by the keeper. Williams. Striker's ball. Passed out wide there.
Oh, he did really well there. Pulls the trigger. Oh, well taken by the goalkeeper. Cleared forward by the goalkeeper. This is Ganso. And he hits it. Confident goalkeeping there. Oh, determined challenge there. What a well-timed tackle. Back to the goalkeeper. Defenders are look, shoots.
O!
Oh, and it's hit the bar. He shoots. His teammates swarm him, and rightly so.
Tak jest.
Great stuff. A great goal there. Here's how he found the net.
No, no to było dobre, dobry strzał. No, ciekawe.
Few minutes of stoppage time to play then. And, the, and it's half time now.
No już szybko się mecz zakończył. Dobry.
It's one nil. The losing team have the next forty-five minutes to turn things around.
A nie, a nie one to zero?
Played in field.
Bo nil to jest zero po niemiecku, a nie po angielsku, ale niech wam będzie.
Great footwork there. He's cut it back inside. Oh, he did really well there. Oh, he's onside here. Shoots. He got a good hand behind that.
O! Dobry strzał. A mogłoby wpaść bramkę, byłoby fajnie.
With the defender now.
Fajnie by było.
Oh, he must score, surely. There was only one outcome, really. As soon as the player shot, he knew it was heading straight in. Let's see that one again.
Teraz to wpadła bramka. Pyk.
And we're back underway, but how will this team respond? Oh, well timed. It's with the striker.
Dajesz, młody. <laughs> Młody. Po prostu dajesz.
Into the danger area. Is this the moment? And this is a world-class finish.
Hat trick.
Let's have a look at that one again. The referee gets the game back underway. Played in field. They're winning. They need to defend well here. Great dribbling.
O, dobry.
Not a good decision there. Can he get a Shot in. Passed inside.
Dobrze. Lecisz.
And he shoots. Oh, good catch by the keeper.
No ale to było prosto do bramkarza. No, średnie to było.
Surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. It's with the striker. And he hits it. He should have been on target.
Ale on tego nie strzelił.
Time for a fresh pair of legs here then.
Szkoda, naprawdę szkoda.
Launched upfield by the keeper. Played in field. And he's back in possession. What a well-timed tackle. And he stayed on side. Strikers gets the shot in. He got a good hand behind that.
Dobry. Dobry gość, o zaraz.
Official has indicated one minute of stoppage time.
Zaraz koniec meczu.
Corner taken long. Oh, a chance. And it's opened up here.
Nie! Ach, szkoda.
Referee has indicated a goal kick. Time for a fresh pair of legs here then.
No mógł to być... Mogło to być cztery zero.
Played short by the keeper. It's with the defender now. Oh, he did really well there.
Ostatnia akcja.
He has a go. Good block there.
Korner rożny, no to lecimy.
And waiting in the box, hoping for a good delivery.
Podanie.
They've decided to play it short. It's whipped into the box. Has a crack.
<gasps>
Well, the keeper was well beaten. The defender's back on the ball.
Ojej. Koniec. Sędzia, kończ to. No wreszcie.
That's the final whistle. Great display of attacking football today. Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Man of the match. Koniec meczu, piętnaście pieniędzy. Mm. O, w mordę, gramy z Chelsea. O, mamy tutaj rannego piłkarza. O, szkoda. Dobrze, to jest R B. O, mamy sharpshooter, czyli a, to jest C F, czyli napastnik i tajemniczy gracz oraz, e, oraz obrońca z... No, oraz po prostu obrońca z, jako złota karta. Myślę, że w kolejnym odcinku będziemy dalej grać, e, będziemy po prostu grać z Chelsea. No, trudny będzie rywal. Na pewno nie w takich strojach, tylko na przykład w takich. Albo my po raz pierwszy zagramy w, na przykład w wyjazdowych, oni w domowych. No, będzie ciekawie. Także mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, czy się ten film spodobał. A jeszcze jedno, bo może wam coś pokażę, a mianowicie możemy w grze edytować logo. Możemy go nawet pokolorować. Możemy pobrać. Możemy zmienić stroje. Zedytować graczy. Czyli możemy mu dać zmienić numer oraz kolor butów i w zasadzie tyle. I nazwę teamu, ale my tego nie będziemy robić.
Czyli tutaj nam się zmieni. Raz tak nazwałem, jak kiedyś grałem, to bodajże było Dream Team Poland, czyli wymyślona, druży, wymyślona polska drużyna. I tyle. Ale my sobie w tym odcinku zmienimy stroje. A mianowicie domowe to będą... Hmm, chociaż nie wiem, chyba jest dobrze. Ale nie, spróbujemy zmienić je. Away i third. Chyba że już to robiłem. Nie wiem. Mamy tu stroje niebieskie. To może jeszcze zrobimy bardziej niebieskie, albo nie. Te tutaj co są, to po prostu zrobimy tak, że te białe to mamy, że cała koszulka jest biała. Edit Kit Colors. Czyli, że socks, a nie, socks to zostają. Mianowicie shirt, a to nie. Czy będzie na biało? A to... A to... Okej, socks team to jest na czerwono. Tak. No dobra, nie będą w długich koszulkach. To zostawiamy. A i chyba jest ok. A no może nie, bo jeszcze został nam short trim. Ok, niech tak będzie. I zrobimy y, save. I mamy teraz takie oto stroje. Podobnie zrobimy z czerwonymi. Socks na czarno. Trim, no to będzie o całe te czarne. Short trim będzie na białe. Bo niech to będzie tak. Ok, to tu będzie tu. Sponsor zostaje, shorts, socks, shift, shirt to nie. Mm. Dobra, zostawmy to tak.
Czyli róbmy save. No i, i teraz to tak wygląda. Z goalkeeperem nie będziemy tego robić, a niebieski zostawmy. Czyli tak oto wyglądają nasze stroje. Mała zmiana, ale może ucieszyć. Także mam nadzieję, że mi się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba. Napiszcie komentarz, jeśli się ten film spodobał. Może w przyszłości kupuję, kupiemy jakiegoś tajemniczego, gra, gra, tajemniczego gracza, ewentualnie jakiegoś z tych. No, miejmy nadzieję, że e, się przyda. Ewentualnie kupimy jakąś złotą czy srebrną kartę. Ale oczywiście można ich ulepszać. Później i tak podejrzę, staje się to złota karta. I ta, coś takiego podejrzę jest, że chyba osiemdziesiąt overall jest chyba złota karta. Albo nie, nie wiem, nie jestem pewien. Więc także myślę, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i komentarz. I w kolejnym odcinku będziemy grać z trudnym rywalem. Także siemanko, cześć i papa. Jeszcze tylko sprawdzę statystyki. Kolejny mecz jest z Chelsea, pewnie później będzie jeszcze z kimś, ale zobaczymy w przyszłości. Także cześć i oczekujcie kolejnych odcinków.